Ok, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy omawiać dalsze punkty związane z tym, co się dzieje z naszym organizmem, kiedy nie trenujemy, nie ćwiczymy, nie ruszamy się. Zachęcam do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Witam Was serdecznie w drugim odcinku. Dziś będę dalej opowiadał o, o tym, co się dzieje z naszym organizmem, kiedy nie trenujemy, kiedy nie ćwiczymy, kiedy nie mamy ruchu fizycznego. Jeden z następnych punktów to urazy. Przede wszystkim spowodowane są tym, że brak uruchamianego aparatu ruchowego, czyli na przykład normalnego biegania, czy też chodzenia, czy większej ilości ruchu, powoduje, że nasze stawy, włókna, mięśnie i tak dalej bez tej pracy szybciej ulegają urazowi. To się wiąże z tym, że na przykład możemy coś nadszarpnąć. W sytuacji, kiedy dynamicznie musimy coś podnieść albo zwyczajnie wziąć większy ciężar, nasze włókna, które nie są przygotowane do tego typu pracy, a mogłyby, gdybyśmy trenowali, mogą bardzo szybko ulec mikrourazowi, a później urazowi, który może spowodować kontuzję. Następny punkt to sztywność. Sztywność mięśni, które no niestety poprzykurczane są, na przykład kiedy siedzimy przy komputerze, co teraz bardzo często pewnie i młodzież, i większość z osób, które pracuje w domu, to wynik przymusu, który nam życie niestety zafundowało, powoduje, że te mięśnie, na przykład tutaj czworoboczne, które są na szyi, są nadwyrężone. Co to znaczy, że są nadwyrężone? Zwyczajnie kiedy siedzimy przy komputerze i nasza postawa jest taka mniej więcej, a więc rozciągamy te mięśnie i one w tej pozycji niestety, ale jest im wygodniej Przez to, że są przeciągnięte. Przeciągnięty mięsień będzie wracał do tej pozycji dla swojej wygody. A więc kiedy będziemy się prostować, jemu będzie dużo gorzej, kiedy niż w tej pozycji schylonej. Tak więc tego rodzaju sztywność powoduje, że nasza sylwetka, i tutaj przejdę do następnego punktu, do złej postawy, nasza sylwetka się deformuje. U dorosłych osób to jest już problem, który powiedzmy no, mógł być spowodowany wieloletnim zaniedbaniem. Natomiast u dzieci młodych, u młodzieży, to jest jeszcze rzecz do załatwienia i do, do wyregulowania. Zresztą w każdym wieku można się zająć sportem i ruchem, który spowoduje, że będziemy się dużo lepiej czuli i wiele rzeczy możemy naprawić. Wystarczy tylko chcieć. Ale wracając do tej złej postawy, to chciałbym tutaj jeszcze dodać taką, taką ważną, bardzo ważną rzecz. A mianowicie nawyki, które na, nabywamy przez to, że siedzimy w domu lub też się nie ruszamy, nie są korzystne dla naszego organizmu i dla naszej sylwetki. Następny punkt to problem z trawieniem. No i tutaj by się wydawać mogło, że skąd to się niby bierze, jeżeli nie trenuję. No otóż nie zachodzą różnego rodzaju procesy w naszym organizmie trawienne, tak jak normalnie by mogły zachodzić, jeżeli byśmy ten nasz metabolizm podkręcali normalnie poprzez wysiłek fizyczny, kiedy musimy dostarczyć paliwa, bo po prostu ten zapas glikogenu, czyli tego paliwa, który mamy w organizmie, zostaje wypalony w prawidłowy sposób, a tutaj to zupełnie inaczej wygląda. Te zapasy się gdzieś odkładają, tak jak już wspomniałem, w formie na przykład tłuszczu, ale też nie są trawione przez jelita w odpowiedni sposób, no bo nasz organizm to jest jak silnik, który niedostarczony odpowiedniej ilości paliwa albo odpowiedniego paliwa, które bardzo często jest nieodpowiednie, jest serwowane zamiast tego, które należy, czyli mam tu na myśli oczywiście jedzenie z przypadku, jakieś różnego rodzaju na szybko fast foody lub też ciastka, cukierki, tym podobne rzeczy, no zwyczajnie powodują, że nasz organizm, który był powiedzmy kiedyś przedtem przyzwyczajony do, do normalnego traktowania, zaczyna się buntować. To może być przyczyna problemów z trawieniem. Następny bardzo ważny punkt to problemy z kośćmi. No i ktoś by powiedział, co to ma do kości? No bardzo dużo. Kiedy trenujemy, mięśnie, które są przyczepione do kości, zwyczajnie nam słabną. Słabną włókna, przyczepy i tak dalej, i tak dalej. Ale i też kościec, który także potrzebuje ruchu. Kości u osób, które trenują, są dużo silniejsze.
Z racji tego chociażby, że mają co jakiś czas odpowiedni rodzaj testów prowadzone, czyli nasz organizm na przykład, kiedy skaczemy, obciąża stawy, te stawy się przyzwyczajają do tego ruchu, czy zwyczajnie jak robimy pompki, pracują nasze ramiona i stawy łokciowe i tak dalej. To wszystko ma wpływ na nasz organizm i na nasze kości również. Oczywiście nie będę tutaj teraz w tej chwili mówił także o dodatkowych rzeczach, czyli odpowiednim jedzeniu, które to już na następny odcinek jakiś moglibyśmy tutaj poświęcić temu cały odcinek. No ale jest to bardzo ważne dla naszego organizmu. Problemy z kośćmi wynikają na przykład braku treningów aerobowych. Co to jest trening aerobowy dla osób, które nie wiedzą? To jest ruch, który nie jest normalnym ruchem, takim zwykłym chodzeniem w ciągu dnia na przykład, choć może być też, jeśli będzie wykonany na przykład w zwiększonym tempie. Więc tego typu rzeczy to jest gdzieś dodatkowo, myślę, podstawowa sprawa, dlatego że w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko się opiera na jeździe samochodem, komunikacją miejską i tak dalej, tego ruchu coraz mniej mamy. No a jesteśmy stworzeni do tego, żeby się po prostu ruszać, więc nie dostarczając tego ruchu, który zwykle mieliśmy, osłabiamy swój organizm całkowicie. I tak jak wspomniałem wcześniej, kości. Następny punkt bardzo ważny, myślę, to problemy ze zdrowiem psychicznym. Ktoś powie, z czego wynikają te problemy? Również niestety jest to związane z brakiem ruchu, a może właśnie stety. No bo kiedy ruszamy się, kiedy wykonujemy jakiś fizyczny wysiłek, który jest poparty jakimś odpowiednim treningiem albo odpowiednią aktywnością, dostarczamy hormonu szczęścia do naszego organizmu, do naszego mózgu. Endorfiny i tym podobne składniki, które są produkowane przez mózg, nie są produkowane w takiej ilości, jak do tej pory był organizm przyzwyczajony. Co to może spowodować? Może to spowodować huśtawkę nastrojów, złe samopoczucie, depresję, co jest bardzo częste. Depresja to właściwie choroba, którą w obecnej sytuacji bardzo wiele osób przechodzi. Więc tutaj bardzo prostym rozwiązaniem jest to, żeby ruszyć się i spowodować produkcję na nowo tych hormonów. Następny punkt, nadwaga. No to już chyba każdy o tym wie, że jeśli się nie ruszamy, to spowalniamy swój metabolizm. Wiadomą rzeczą jest to, że metabolizm, jeśli jest spowolniony, to nasz organizm sobie pewne rzeczy zwyczajnie odkłada. Nie mamy kiedy trawić tego paliwa, na przykład jeżeli zjemy coś wieczorem, to zwyczajnie organizm to sobie odłoży, a w jakiej formie odłoży? W formie tkanki tłuszczowej, która nie zostaje, to jest to paliwo, które nie zostaje przerobione i zwyczajnie jest odłożone po to, żeby organizm mógł sobie po prostu za jakiś czas je wykorzystać. A jeżeli dodatkowo nie jemy regularnie, To powoduje dodatkową nadwagę. I tutaj jest bardzo ważna rzecz, yy, którą chciałem przekazać wielu osobom, które mają problemy z nadwagą. Nie jest żadnym wyjściem jedzenie raz dziennie na przykład. To nie jest sposób na zrzucenie wagi. To jest temat na następny odcinek, ale bardzo ważny, myślę, sygnał dla osób, które próbują w ten sposób zwalczyć swoją nadwagę. Wymieniłem około osiemnastu punktów, jeżeli chodzi o, o temat, co się dzieje z organizmem, jeśli nie trenujemy. Przyznacie sami, że niektóre z tych punktów na pewno wywarły na Was duży wpływ i nie jest to rzecz, która Was obejdzie. Dlatego proszę Was, byście zadawali pytania w komentarzach w naszym kanale. Jeśli jesteście zainteresowani następnymi odcinkami, to subskrybujcie koniecznie i łapki w górę nasz kanał i zapraszam na następne odcinki. Pozdrawiam, DarekPromyk.